Witam serdecznie dzisiaj o poranku. Przygotowanie pod F E D. Przypominam, najważniejsze wydarzenie w tym tygodniu, w tym miesiącu i w ogóle w tym, w tym ostatnim okresie kończący trzeci kwartał to jest decyzja Fedu w sprawie stóp procentowych. Ona zapadnie dzisiaj o godzinie dwudziestej, więc już teraz zapraszam na specjalny, super ważny live o godzinie dziewiętnastej pięćdziesiąt z komentarzem na żywo do tej decyzji. Będziemy także, na, będziemy także łączyć się z Jarosławem Jamką, więc to będzie łączony live. Już teraz serdecznie zapraszam. Mam nadzieję, że będzie nowy rekord osób uczestniczących na naszym spotkaniu, więc naprawdę będzie, będzie się bardzo wiele działo. Naprawdę moim zdaniem warto dzisiaj ściśle monitorować rynki finansowe, ale tak naprawdę dopiero dzisiaj wieczorem. Tak naprawdę dzisiejsza sesja w Europie, w Stanach Zjednoczonych powinna być na przeczekanie, na do, doczekanie do tych wydarzeń, które będą miały miejsce po godzinie dziewiętnastej. Więc dzisiaj tak na luzie podejdziemy sobie do porannego spotkania. Prawdopodobnie troszeczkę będziemy się bardziej spinać dzisiaj po południu, ale najważniejsze wydarzenia będą miały miejsce wieczorem. Czyli przypominam, dwudziesta decyzja w sprawie stóp procentowych, ale my rozpoczniemy live już o dziewiętnastej pięćdziesiąt, a później o godzinie dwudziestej pierwszej czterdzieści będzie drugi podsumowujący live z komentarzem do słów prezesa Powella. Dlatego też będzie się bardzo, bardzo wiele działo. Już teraz serdecznie zapraszam wszystkich dzisiaj na godzinę dziewiętnastą pięćdziesiąt. Ale na kanale, przypominam, nie ma żadnych rekomendacji, to są tylko i wyłącznie nasze opinie. To, co robicie na własnych rachunkach, robicie na własną odpowiedzialność. Motto kanału to subiektywny punkt widzenia, więc na samym początku ja powiem trochę od siebie, później będzie sesja Q and A. W tle jest nasza ankieta, czego się dzisiaj spodziewasz na indeksie WIG dwadzieścia, sesji wzrostowej, spadkowej czy sesji bez zmian. Zachęcam do oddawania głosów, do wszelkiej aktywności na kanale, w szczególności do zostawiania kciuków w górę, to pomaga algorytmowi pchać materiały po internecie szerzej, jak i oczywiście do komentowania i subskrybowania. To szybki przegląd wykresów dzisiaj o poranku, szybki przegląd tego, co się dzieje. Taki tytuł roboczy nadałem naszemu spotka- spotkaniu, że Europa zupełnie ignoruje to, co się dzieje na eurodolarze. Dlaczego tak się dzieje? To jest moim zdaniem jeden z wielkich znaków zapytania, bo zaczynamy oczywiście od głównej pary świata, przegląd wykresów i ten eurodolar zatrzymał się faktycznie w okolicach jeden osiemnaście sześćdziesiąt. Dlaczego to jest takie ważne? Przypominam, to jest miejsce, gdzie przebiega górna krawędź trzyletniego kanału wzrostowego. Ten kanał już dwa trzy miesiące temu zadziałał, dlatego też jego znaczenie jest duże, nawet bardzo duże. No i zobaczymy, czy dzisiaj, dzisiaj po Fedzie dojdzie do dynamicznego przebicia tego poziomu w oczekiwaniu na to, że będą jeszcze głębsze obniżki stóp procentowych niż trzy razy dwadzieścia pięć plus oczywiście, e, kolejne obniżki w, w następnym roku, czy też rynek poczuje rozczarowanie, będzie chciał zrealizować zyski, będzie chciał zasygnalizować, że się obawia być może jakiegoś spowolnienia gospodarczego, negatywnych zjawisk i tego, tego typu yy, wydarzeń. I byłby to wtedy pretekst do wywołania korekty spadkowej na indeksach giełdowych, na zwrocie na eurodolarze, no i oczywiście na wszystkich innych aktywach, które były tak mocno pompowane na rynku finansowym. Już teraz uprzedzam, że podczas całej dzisiejszej sesji najważniejszy poziom wsparcia to będzie ta dokładnie ta półroczna linia trendu wzrostowego, która wyznacza wsparcie na chwilę obecną w rejonie jeden siedemnaście piętnaście, ale tak naprawdę poziom jeden siedemnaście to będzie kluczowy poziom. Jeżeli będzie rynek się dzisiaj utrzymywał powyżej tego poziomu, będzie cały czas większe prawdopodobieństwo wzrostów niż spadku, ale przebicie poziomu jeden siedemnaście będzie moim zdaniem sygnalizowało zmianę tendencji na spadkową z dużym prawdopodobieństwem przeniesienia się na, na bardzo wiele innych klas aktywów. Dlatego też dzisiaj na euro-dolara należy patrzeć właśnie pod względem tego, jaka jest, a co nam mówi analiza techniczna, a przebicie tego poziomu jeden tych ostatnich maksimów powinno doprowadzić do ruchu nawet na kierunku jeden dwadzieścia w bardzo szybkim tempie, a tam w rejonie jeden dwadzieścia mamy, przypominam, potężne opory w postaci średnich kroczących na wykresie miesięcznym średniej dwustu sesyjnej, więc euro-dolar dolar to jest klucz do zrozumienia obecnej sytuacji. No i oczywiście pochodną zachowania euro-dolara są wszystkie inne aktywa. Amerykańskie obligacje cierpliwie w okolicach czwórki na rentowności czekają na informacje co do przyszłości stóp procentowych. Jest większa szansa na wzrosty. Efekt FOMO widać na złocie, trzy tysiące siedemset zostało punktowo zaliczone, no ale delikatna korekta ma miejsce i prawdopodobnie do dwudziestej niewiele się tutaj wydarzy. Na miedzi jesteśmy cały czas powyżej dziesięciu tysięcy dolarów, więc to jest dobra wiadomość. Jedyne delikatne sygnały, tylko naskórkowe sygnały ostrzegawcze płyną z zachowania ropy naftowej. Jeżeli miałyby być jakieś tylko delikatne sygnały przeciwko apetytowi na ryzyko, to ropa powinna przekroczyć sześćdziesiąt sześć dolarów. Na razie jest bardzo daleko od tego. Efekt FOMO i dynamiczne wzrosty widać na giełdach azjatyckich. Eurodolar, który rośnie, sprzyja przede wszystkim wzrostowi cen surowców, rynkom wschodzącym, czyli giełda w Chinach. Nie powinniśmy się dziwić, że tak pięknie rośnie. Giełda w Japonii też ma się całkiem nieźle. Kolejny rynek, który bardzo lubi tego typu zjawisko, to Bitcoin. Jesteśmy w okolicach sto siedemnaście tysięcy. Nie ma co prawda takiego efektu FOMO jak na innych aktywach, no ale jednak systematycznie na tym Bitcoinie idziemy do góry, pchamy rynek na coraz wyższe poziomy. Jeżeli będzie dzisiaj efekt FOMO i pozytywne zaskoczenie na rzecz popytu na ryzyko, czyli przeciwko amerykańskiemu dolarowi, no to moim zdaniem Bitcoin jednak powinien zaliczyć te sto dwadzieścia tysięcy, jak nie poziomy jeszcze wyżej położone.
No i oczywiście zobaczymy, jak się otworzą dzisiaj rynki w Stanach Zjednoczonych i w Europie, ale ja bym się spodziewał dzisiaj sesji bez zmian w oczekiwaniu na Fed na obecnych poziomach, tak mniej więcej do dwudziestej, a później się zobaczy. No i przypominam, nasze spotkanie jest pod tytułem Euro-dolar rośnie, a tutaj giełda w Niemczech spada, jest na wielomiesięcznych minimach. Fatalnie to wygląda. Nie, tak nie powinno być, że euro-dolar idzie do góry, a giełdy w Europie idą w dół. Coś jest na rzeczy. Dlaczego ta słabość Europy jest tak dobrze widoczna? Naprawdę fatalnie się zachowuje DAX. Wczoraj pod koniec sesji e, mocno przyselowano także warszawską giełdę papierów wartościowych, więc na giełdach w Europie negatywne zjawiska się dzieją. E, DAX no, nie ma siły nawet e, ruszyć mocniej w górę na pierwszych notowaniach, na kontraktach terminowych, więc no, no naprawdę wygląda to fatalnie. Jeżeli dzisiaj pójdzie realizacja zysków w Stanach Zjednoczonych po, po, po Fedzie, no to DAX ma wielki potencjał ku temu, żeby nawet przyspieszyć tendencję spadkową. Oczywiście Warszawa także. No jedynie tutaj na polskim złotym widać, że inwestorzy lubią sytuację, kiedy eurodolar idzie do góry, bo polski złoty jest umacniany. Natomiast przypominam, na dolar złoty jesteśmy w sferze oddziaływania kilkumiesięcznych minimów, czyli te okolice trzy pięćdziesiąt osiem. Jeżeli eurodolar przebije te, wybije się górą z tego kanału wzrostowego o trzyletniej historii, dolar złoty złamie poziom trzy osiem, trzy pięćdziesiąt osiem, to są ostatnie krańce szańca wsparcia w, w rejonie trzy sześćdziesiąt trzy. Jeżeli jednak eurodolar zawróci, to będziemy mieć bardzo dynamiczny ruch powrotny i być może podwójne dno, a jak widzimy tutaj w nocy próbowano wysqueezować i wyczyścić stop lossy tych wszystkich, którzy grają na podstawie analizy technicznej, otwierają pozycję na parze dolar do złotego. Także za chwilę zobaczymy, jak się otworzą rynki w Europie, ale generalnie tak nie powinno być, że euro-dolar idzie do góry, a giełdy w Europie, zwłaszcza DAX, zachowuje się tak fatalnie. Coś musi być na rzeczy. Jeszcze nie wiemy, co tak dokładnie sprawia, że giełda w Niemczech zachowuje się tak słabo. No i zwykłe porównanie DAX-a z indeksem Standard and Poor's też pokazuje no, re, wielką relatywną słabość, która trwa już od miesiąca. Więc zobaczymy, zobaczymy, gdzie nas to wszystko doprowadzi i jaka, jakie będą tego wszystkiego konsekwencje. Natomiast wygląda to po prostu fatalnie, a sam indeks WIG dwadzieścia, gdyby tak pociągnąć, gdyby tak zrobić taką płaską linię trendu wzrostowego po dołkach, To przypominam, że tutaj w rejonie, no, ona została potwierdzona tydzień temu na tej fali ruchu spadkowego e, związanego z tak zwanymi dronami. No i teraz dolne ograniczenie na tym C F D-ku na WIG dwadzieścia na, to są okolice dwa tysiące siedemset osiemdziesiąt dwa, więc gdyby w jakimś, w najbliższym czasie doszło do e, testowania okolic dwa tysiące siedemset osiemdziesiąt dwa, ale przypominam, to jest na C F D na WIG dwadzieścia, czyli tak okolic dwa tysiące siedemset siedemdziesiąt na rynku kasowym, czyli na samym czystym indeksie WIG dwadzieścia, no to należy wtedy bardzo, bardzo uważać. No ale na razie, na razie myślę, że dzisiaj nie powinniśmy spaść poniżej dwa tysiące osiemset punktów. No ale wszystko też moim zdaniem zależy od DAX-a, bo ten, ta fala wyprzedaży i fatalna wczorajsza dzienna świeca moim zdaniem wynika z fatalnej świecy dziennej na DAX-ie, który to DAX przebił te ostatnie minima e, z początku tego miesiąca. No po prostu wygląda to koszmarnie, na DAX-ie wygląda to koszmarnie, więc nie dziwmy się, że Warszawa też do, dostaje i być może będziemy się cofać w rejon dwa tysiące osiemset punktów. Dobra, to, to tyle wstępu, szybkie pytania i odpowiedzi. Jeszcze raz przypominam, dzisiaj najważniejszy live o godzinie dziewiętnastej pięćdziesiąt. Wstępny rozruch amerykański o, około godziny o piętnastej, no czternastej. Zobaczymy, może godzinie szesnastej z wykresami w Stanach dla Stanów Zjednoczonych. A dzisiaj przypominam także, że będziemy mieć specjalnego gościa o godzinie dziewiętnastej pięćdziesiąt. Jarek Jamka będzie też mówił nam swoją perspektywę odnośnie tego, co się może wydarzyć, jaka jest perspektywa później po informacjach, które będą spływać, więc będziemy mieć gościa, będziemy mieć spotkanie z, z osobą, która też wypowie swój punkt widzenia, więc zapraszam bardzo, bardzo serdecznie dzisiaj na live. Będzie naprawdę bardzo, bardzo dużo się działo. dziewiętnasta pięćdziesiąt, przypominam, startujemy z najważniejszym wydarzeniem w tym miesiącu, a później o dwudziestej pierwszej czterdzieści jeszcze dodatkowo komentarz do słów prezesa Powella. Dobra, to, to tyle. W tle, przypominam, jest euro-dolar, a my zaczynamy pytania i odpowiedzi. I w tle też jest ankieta. Czego się dzisiaj spodziewasz na WIG dwadzieścia? Sesji wzrostowej, spadkowej czy bez zmian? Dobra, to witam wszystkich, witam Omarze, dzięki, witam Zizu, witam Makwaczu, witam Waldemarze, witam Krzysztofie i witam, witam Soinau, witam Seba, dzień dobry, pozdrawiam Poznań, wszystkich z Wielkopolski. Witam, jak można zachować, jak może zachować się krypto w związku z dzisiejszymi wydarzeniami. No panie Kazimierzu, scenariusz bazowy wzrosty, moim zdaniem nawet na sto dwadzieścia tysięcy, jak nie więcej. I daje takiemu scenariuszowi sześćdziesiąt procent szansy na realizację, ale czterdzieści procent na spadki i spadki byłyby, te prawdopodobieństwo na spadki byłoby jeszcze bardziej zwiększone, gdyby, pokona, gdyby zostały pokonane tego tygodniowe, czyli minima z ostatnich godzin, z ostatnich dni, czyli rejon sto czternaście tysięcy dolarów. Jeżeli spadek będzie poniżej tego poziomu, moim zdaniem otworzy się perspektywa do nawrotu do tendencji spadkowej i do wielkiej wyprzedaży, realizacji zysków, zamykania pozycji na tej kryptowalucie. Więc sześćdziesiąt procent szansy na wzrosty, czterdzieści procent na spadki. Dobra, witam Michale, dzień dobry. Jakie może być drugie dno związane z słabymi parkietami? No właśnie, Aniu, bardzo dobre pytanie. Szczerze mówiąc, szukam bardzo intensywnie odpowiedzi na pytanie w różnych innych komentarzach, u różnych innych analityków. Skąd się może to brać? Bo jak, tak jak tutaj piszesz, gdyby nie było obniżki stóp procentowych, yy, ryzyko geopolityczne, no ale to za słabe jest, no naprawdę, to moim zdaniem to jest za słabe, aby zwłaszcza DAX się tak fatalnie zachował. No, bo proszę zwrócić uwagę, no DAX nowe minima, a równolegle Warszawa się pięknie broni, tutaj pokazuje coraz większą relatywną siłę. Więc moim zdaniem to coś w Europie, coś w Europie jest takiego, w samej Unii Europejskiej, w samej, w samej Unii Walutowej, która no, powoduje taką gigantyczną słabość. Jak tylko znajdę, od razu zrobimy sobie komentarz do tego, ale na razie nic mnie nie przekonuje, Pani Aniu. O, oba, obstawiam, że dziś będzie szansa nawet na trzy tysiące siedemset trzydzieści na złocie i jeśli nie będzie obniżek o pięćdziesiąt punktów bazowych, to mamy realizację zysków i mocną korektę Standard and Poor's trzy procent i podobnie na złocie. Dzięki, Michale. E, przypominam, szanowni e, użytkownicy, że tydzień temu zrobiliśmy specjalną ankietę i wczoraj ją powtórzyliśmy, czego się grupa spo-, spodziewa pod koniec tego miesiąca po Fedzie. Czy będą dalsze wzrosty, czy też realizacja zysków, czyli taka korekta większa niż trzy procent, czyli powiedzmy w skrócie około dwieście punktów, co najmniej dwieście punktów od obecnych poziomów na Standard and Poor's. Tydzień temu społeczność dawała sześćdziesiąt procent szansy na to, że będzie realizacja zysków. Wczoraj społeczność dawała już sześćdziesiąt sześć procent szansy na to, że będzie realizacja zysków w końcówce września na Standard and Poor's korekta większa niż trzy procent, więc nasza społeczność staje się coraz bardziej niedźwiedzia. O ile procent wzrósł od początku roku indeks Standard and Poor's i Nasdaq? No dobre pytanie, ale już myślę, że zbliżamy się do dziesięciu. Albo nawet już jesteśmy powyżej dziesięciu procent. Jeszcze temat cyfrowego euro, który mógłby wejść w październiku. No ale myślę, że szanse na to są minimalne. Repatriacje od Niemiec to DAX spada. A pan Kazimierz tutaj interpretuje o repatriacjach z Niemiec. Ja jestem za, oczywiście, ale to jest moje tylko prywatne zdanie. Coś musi być na rzeczy. Jakiś czarny łabędź. Jak... No właśnie, no właśnie. Bardzo dobre Zizu, bardzo dobry masz nos. Jak czegoś nie wiemy, a coś się, coś zaczyna być widoczne na, wy-, na wykresie, to wiedzmy, że wkrótce się dowiemy. No ale zobaczymy. Zobaczymy, ale Jedyne moje takie przemyślenia jest to, są takie, że po prostu rynek nastawia się, że Standard and Poor's jest po prostu napompowany i też wkrótce dojdzie do realizacji zysków, mocnego spadku i do, yy, i do tego, by yy, wpisać się w scenariusz, który tutaj na naszej społeczności grupa nasza wypracowała, czyli po prostu głębszej korekty niż trzy procent. Jeżeli będzie trzy procent na Standard and Poor's, myślę, że giełda w Europie już to zdyskontowała. Jeżeli będzie pięć procent, moim zdaniem jeszcze tego giełda w Europie nie zdyskontowała. Dobra, dzięki Adam. Pracujemy nad poziomem technicznym cały czas, ale dziękuję Ci, dziękuję. Czy po Fedzie dostaniemy odpowiedź tej dziwnej słabości? Mam nadzieję, że poznamy ją do końca tego miesiąca. Większa część naszej społeczności w ankietach wskazuje na zysków. Tak, tak. Ja jestem w tej samej grupie, panie Makwaczu. Pan S S spodziewa się dziś, dzisiaj WIG dwadzieścia pięć urośnie. Chyba mamy już otwarcie, więc co tam słychać? No, jesteśmy na poziomie wczorajszego zamknięcia. Czy w związku z tymi spadkami dwadzieścia trzy zmienia pan perspektywę na wzrostową, na spadkową perspektywę niższego roku? Nie, nie. Amadzi, nie, nie. Witam Macieju. Będzie dobrze w Unii. O dzisiaj wzrosty, panie Andrzeju. Pan Maksymilian też byk. Dobra, dzięki. Amerykanie mają dość Niemców. To będzie kara, pan Piotr. Dobra, komentuję. Pamiętaj, że już nigdy nie będzie kryzysów, pan S S. Mówi, że już nigdy nie będzie kryzysów. No, rozumiem, dzięki za punkt widzenia. Czy wie pan, co pcha ceny indeksów chińskich w górę? Euro-dolar, panie Mati. No przypominam, no, Warszawa powinna się zachowywać tak samo jak Chiny. No mamy tutaj super wzrosty, efekt FOMO na giełdzie w Chinach, bo to jest związane z eurodolarem. I tak powinno być też w Warszawie, ale gdyby nie e, działania naszego obecnego rządu, czyli te podatki, perspektywa e, przeniesienia się tych podatków także na inne sektory, bo moim zdaniem to też straszy rynki, plus oczywiście te wszystkie działania agencji ratingowych, które wytykają no, słabość polskich finansów publicznych, no, no po, powinniśmy być no, grubo, grubo powyżej trzy tysiące punktów na WIG dwadzieścia. No, jest jak jest. Dobra. Dzięki Mercedes, dziękuję Ci. Co ze złotem i srebrem na przyszłość? Moim zdaniem będą dalsze wzrosty, ale im dalsza perspektywa, tym większe prawdopodobieństwo, że tak będzie. Witam Damianie. Może po prostu wolą kupować w tanim dolarze. Dzięki Sławek, kto wie. Dziękuję Makwacz. Ratuj się kto może z WIG-u, pan tęczowy. Zachęca do krótkich pozycji. Dobra. Generalnie widzę sprzedaż faktów. Jakaś korekta musi być przed jesienią. Byłoby to bardzo, bardzo zdrowe, gdyby teraz na Standard and Poor's doszło do korekty, do korekty takiej większej, naprawdę te pięć procent, a już idealnie w rejon sześć tysięcy dwieście zbudować tutaj korektę, podstawę pod to, żeby w końcówce tego roku był prawdziwy efekt FOMO, wyciskanie rynku na nowe maksima wszechczasów i dyskontowanie fantastycznego roku, zwłaszcza dla Stanów Zjednoczonych na indeksach giełdowych. No ale zobaczymy.
Jak nie wiadomo, o co chodzi, to realne działanie militarne w Europie. Pan Sansolo, ok, dziękuję, dziękuję za twój punkt widzenia, o której będą dane o stopach. dwudziesta. Przypominam, o dziewiętnastej piętnaście specy-, pięćdziesiąt specjalny live z komentarzem na żywo do decyzji Fedu, a gościem będzie Jarek Jamka. Ja systematycznie kupuję dolara od początku roku. Jasne, panie Michale, dziękuję za twój punkt widzenia. Dobra, to kończymy nasze spotkanie. Do usłyszenia o dziewiętnastej pięćdziesiąt. Tak jest, Makwar, dziękuję Ci za, że potwierdzasz. dziewiętnasta pięćdziesiąt specjalny live już teraz serdecznie zapraszam i mam nadzieję, że będzie rekord frekwencji dzisiaj na kanale. Pobijemy ostatni rekord w okolicach tysiąc sześćset chyba pięćdziesięciu e, widzów na, na, na live'ie. Wyższe cła na Unię, obciążenia na zakup ropy, gazu, wydatki na zbrojenia, wysoki kurs euro. Pan Pitbrat komentuje, dziękuję. Jasne, jasne. Jak oceniam E T F-owy E T F na Bitcoina od Bety? Bardzo pozytywnie. Myślę, że powoli, powoli Bitcoin przegryza się także do polskich finansów publicznych, czyli do, do, do polskich finansów. Tutaj my będziemy mieć możliwość mieć ekspozycję na Bitcoina z uwzględnieniem ryzyka kursowego, bo tak to przynajmniej odczytuję, więc ja, więc ja no, bardzo pozytywnie oceniam. No i mam nadzieję, że to nie będzie ostatni E T F, który zostanie wpuszczony przez Betę na polski rynek. Także super, gratulacje, dobrą robotę robicie w, w Beta E T F. Dobra. Dobra, to kończymy nasze spotkanie. Przypominam, nasza ankieta dotycząca WIG dwadzieścia. Czego się dzisiaj spodziewasz na indeksie WIG dwadzieścia i społeczność spodziewa się dzisiaj? Spadków czterdzieści jeden procent, czterdzieści procent na wzrosty, siedemnaście procent bez zmian, sto czterdzieści cztery głosy. Dziękuję. Przypominam, dzisiejsze poranne spotkanie było spotkaniem rozruchowym. Podczas spotkanie dzisiejsze, podczas sesji w Stanach, zróbmy około godziny szesnastej, też będzie takim rozruchowym, ale już z większą ilością wykresów jeszcze bardziej będziemy się przygotowywać pod wydarzenia, które będą miały miejsce wieczorem, dziewiętnasta pięćdziesiąt specjalny live z gościem, z Jarkiem Jamką, później o dwudziestej pierwszej czterdzieści dodatkowy live z komentarzem na żywo po Powellu, więc dzisiaj tak naprawdę najważniejszy dzień w tym miesiącu na rynkach finansowych, więc trzeba trzymać rękę na pulsie. Dzięki, do zobaczenia, trzymajcie się, dużej dodatniej stopy zwrotu i widzimy się w kolejnych materiałach. Cześć!